Hej kochani, z tej strony Ania, witam Was na moim kanale. W ostatnim czasie zrobiłam zakupy. Zarówno na wyprzedaży, ale też na przestrzeni ostatnich miesięcy em, kupowałam <laughs> rzeczy. Ogólnie chcę zrobić haul, ok? Chcę zrobić haul zakupowy i Was na niego bardzo serdecznie zapraszam. Także po prostu zaczynajmy. Zacznę od wyprzedaży w Zarze, bo myślę, że ten temat może Was najbardziej interesować. Te bawełniane topy, ja je po prostu uwielbiam. Jakiś czas temu kupiłam sobie jeden właśnie ten biały e, i po prostu stwierdziłam, że po pierwsze potrzebuję ich więcej, ponieważ to jest idealny basic pod kurtkę, pod bluzę, pod sweter, pod wszystko, a nawet solo. I właśnie na wyprzedaży dodatkowo udało mi się kupić drugi biały oraz czarny. <laughs> Zarówno jeden i drugi kosztowały dwadzieścia pięć złotych, także myślę, że jest to bardzo dobra cena, szczególnie biorąc pod uwagę jakość tych topów, ponieważ to jest taka mięsista, grubsza bawełna, która nie rozwali się po jednym praniu, która naprawdę przez długi czas może posłużyć. Także zdecydowanie jestem bardzo zadowolona z tych dwóch zakupów. Ogólnie rzecz biorąc, em, moje zakupy na wyprzedaży w tym roku są dosyć okrojone. Po pierwsze dlatego, że raczej y, robię czystki w szafie i pozbywam się rzeczy, w których już nie chodzę. Zresztą dopiero co robiłam wyprzedaż na Vinted, ale też jeszcze będę ją kontynuowała, także możecie mnie tam obserwować. A druga rzecz jest taka, że obecnie jestem na masie, buduję mięśnie, buduję tyłek i po prostu bez sensu jest kupować czy spodnie, czy spódnice, czy sukienki, ponieważ w tym momencie mogą być na przykład na styk, mogą być na mnie za ciasne, a za kilka miesięcy będą idealnie wyglądać, więc ja wolę jakby odstawić te zakupy na bok i wziąć się dopiero za to, jak mi już nie będzie przybywać centymetrów, no bo jaki jest sens? Ale mimo to udało mi się złapać jeszcze satynową spódnicę. To jest długa spódnica, ona jest w talii tutaj wiązana na sznureczek z gumeczką. Ja na maksa długo już się za taką spódnicą rozglądałam. Myślę, że ona świetnie będzie wyglądać zarówno do botków, mm, ale też świetnie takie maxi satynowe czy jeansowe spódnice wyglądają do sneakersów, do adidasów, do mokasynów. To będzie mój uniform wiosenny, jak tylko przestanie padać ten śnieg, jak tylko zacznie się robić troszkę cieplej. Zarówno te topy, jak i tę spódnicę wzięłam w rozmiarze S. Ona normalnie kosztowała sto czterdzieści złotych. Wydaje mi się, że ją kupiłam za jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale to nie wszystko, jeżeli chodzi o moje szaleństwo zakupowe na wyprzedaży w Zarze, dlatego że słuchajcie, kupiłam jeszcze tę bluzkę. Różowy troszkę opętał moją głowę.
że tak powiem. Różowy to jest mój kolor i ja po prostu go na maksa czuję. Ta bluzka, jak możecie zobaczyć, ona jest cała ażurowa, cała. Jest prześwitująca, więc nie jest to bluzka tak naprawdę na każdą sytuację, ale zdecydowanie jest to bluzka, która będzie taką wisienką na torcie, kropeczką nad i, będzie po prostu rozmaicała tę szafę i ja jestem absolutnie zakochana. Jeżeli chodzi o wyprzedaże w H and M-ie, to będę z Wami szczera, że ja nawet się za nimi nie rozglądałam. Po prostu jakoś, tak jak Wam powiedziałam, ja totalnie nie szukałam rzeczy do kupienia, nie robiłam jakichś wielkich zakupów. Powiedziałam, że dla mnie to nie jest ten czas, żeby robić zakupy, ale jak byliśmy w Barcelonie z Matim, to zaszliśmy do H and M-u. Ja właśnie z myślą, bo chciałam znaleźć jeden wełniany sweter, który w Polsce jest już wyprzedany i po prostu go szukałam. Znalazłam go, ale go nie wzięłam, bo mi się nie podobał, jak wyglądał na żywo. Natomiast znalazłam również dwa inne wełniane swetry, które były przecenione na sto trzydzieści złotych każdy wełniany, stuprocentowo wełniany sweter. Ja... <laughs> No przyznam się szczerze, że trochę mnie wtedy zatkało i czułam, że wygrałam coś, okej? Bo wełniany sweter za sto trzydzieści złotych to jest naprawdę bardzo dobra cena. Dodatkowo wiedziałam też, że w Polsce te swetry są już wyprzedane, także tym bardziej. Jeden z tych swetrów wygląda w ten sposób. One mają takie troszkę szersze rękawki, dodatkowo mają taki dekolt ciekawy, z takim akcentem. I zarówno jeden, jak i drugi to jest ten sam model, tylko jak możecie zobaczyć, różnią się one kolorami. Jeden jest beżowy, drugi jest, jakby nazwać ten kolor? To jest taka fuksja, ale taka ciemniejsza fuksja, bym powiedziała. Na żywo mam wrażenie, że on delikatnie jeszcze podchodzi mm, pod taki fiolet, wino, coś takiego. Ale ponownie, jak przystawiłam do siebie ten sweter i ten właśnie taki różowo-fioletowy odcień, no to stwierdziłam, że tak, tak, to jest mój kolor i tak chcę go wziąć. sto trzydzieści złotych, sto trzydzieści złotych. One były przecenione bodajże, już Wam mówię, z sześćdziesięciu euro, jakoś tak. Także no połowa ceny. I jeszcze co Wam powiem, to to, że wełniane swetry, one potrafią gryźć, one potrafią być na maksa nieprzyjemne, natomiast te nie są. To wszystko zależy też od rodzaju wełny. I ten typ wełny jest taki, że one są na maksa mięciusie, na maksa grzejące, przyjemne. Barcelona w ogóle bardzo pozytywnie zaskoczyła mnie sklepami, jakie posiada, dlatego że jest tam kilka amerykańskich marek typu Lulu Lemon, Brandy Melville i ja po prostu byłam w lekkim szale. Weszłam do Lulu Lemon przede wszystkim z takiej ciekawości, bo słyszałam o tej marce, słyszałam bardzo dużo pozytywnych opinii, że leginsy super, że bluzy super, że w ogóle wszystko jest super i weszłam tam z taką ciekawością, chcę coś przymierzyć, chcę zobaczyć, chcę Dotknąć, co to jest. Zresztą wstawię Wam tutaj klip zmierzenia. Ogólnie ta marka jest amerykańska i w Polsce tak opo przymierzyć sobie tych ubrań nie można. Koniecznie chciałam zobaczyć właśnie te bluzy ich, które tak przepięknie oplatają, otulają ciało. I leginsy też przymierzyłam, bo słyszałam, że są równie fajne, ale powiem Wam, że one są moim zdaniem przynajmniej takie mega basic. Ani tutaj, wiecie, tyłek nie wygląda jakoś magicznie. Jedyne, co jest fajne, to że o tutaj z tyłu jest kieszonka, że możecie sobie na przykład telefon wsadzić albo klucze. Tak samo kieszenie są tutaj po bokach. Ej, słuchajcie, ja ją chyba wezmę. Rozmiar dwa, czyli X S. O ile leginsy, moim zdaniem, no po prostu to nie jest moja bajka. Były średnie, były bardzo basicowe. O tyle ta bluza, jak ja ją nałożyłam, jak ja ją zapięłam, co ona robi z sylwetką, jak ona przepięknie otula to ciało, wysmuklając je, wyszczuplając je, modelując, no po prostu to, to jest coś cudownego. Ja jak nałożyłam tę bluzę, miałam do tego akurat moje dzwony ze Strong Point. Mati powiedział, że ja wyglądam jak taka mamuśka z L A, która idzie na spacer. I ja w tym ficie, w tym stroju się totalnie tak czuję, jak mamuśka z L A, która idzie na spacer, której jeszcze brakuje jakiegoś, nie wiem, małego Jorka czy innego psa. No totalnie hot mommy vibes. Do tej pory uważam, że to były jedne z najlepiej wydanych pieniędzy i nie były to niskie pieniądze, dlatego że ta bluza kosztowała sto dwadzieścia euro, czyli na szybko moją matematykę między pięćset a sześćset złotych, jakoś tak. Natomiast uważam, że to były naprawdę bardzo dobrze wydane pieniądze. Ja się czuję rewelacyjnie w tej bluzie. Jej jakość, ten materiał, on jest taki rozciągliwy, elastyczny, no coś cudownego. Dodatkowo czuć, że nie jest to tani materiał. Ja w tej bluzie zarówno byłam już na spacerze, byłam na siłowni, robiłam rozgrzewkę na siłowni, wiecie, na orbitreku cisnęłam. Mimo że było mi ciepło, no bo wiadomo, mam na sobie długi rękaw, długie leginsy, to ta potliwość w tej bluzie, jakby ona jest zerowa. Hot mommy vibes. That's it. Jeszcze od razu Wam powiem a propos rozmiaru, dlatego że mierzyłam tak. Mierzyłam ósemkę, czyli rozmiar taki między S na M. Ta ósemka była w porządku, ale czułam, że jakby ta bluza mogłaby jeszcze mnie bardziej tak otulać, opinać. Czwórki nie było, żebym mogła przymierzyć, natomiast była dwójka. I to jest właśnie dwójka. Dwójka to jest taki nasz odpowiednik rozmiaru X S, więc ona jest dosyć malutka, ale przez to też naprawdę bardzo ładnie otula to ciało. Pięknie leży, pięknie się układa. Rewelacja. O te nauszniki pytacie się mnie non-stop. Skąd one są? Słuchajcie, to są nauszniki z H and M-u. Ja je kupiłam na początku zimy, zresztą zobaczyłam je u mojej menadżerki Kasi i po prostu No, oszalałam. Od razu wiedziałam, że też muszę je mieć. Wyglądają absolutnie cudownie. Spróbuję znaleźć je jeszcze na stronie, ale widziałam, że przez jakiś czas były wyprzedane, natomiast mówię Wam, że są to nauszniki z H and M-u, kosztowały bodajże trzydzieści dziewięć złotych i miałam taki moment zawahania w momencie, gdy je kupowałam, czy ja w nich będę chodzić, czy ja ich będę potrzebowała, czy one mi będą w ogóle do czegokolwiek pasowały, dlatego że są niebieskie. W momencie, gdy mam na sobie kucyka, to to jest idealna opcja do założenia, żeby ogrzać te uszy, a żeby jednocześnie tutaj mieć cute fryzurkę, która Wam się po prostu nie rozwali pod czapką. Druga rzecz jest taka, że podobnie jak różowy, to ten błękit również mam wrażenie, że przepięknie komplementuje moje blond włosy, moją urodę. No wygląda to absolutnie fantastycznie i do tej pory, niezależnie w co byłam ubrana, to te nauszniki są raczej jak taka właśnie wisienka na torcie, niż coś randomowego, co w ogóle nie pasuje. Dlatego, że nawet do beżowego szalika, no to wygląda przepięknie. Do tego czarny płaszcz, załóżmy, że to jest mój czarny płaszcz, to nawet te trzy kolory razem, no cudownie się dopełniają, a ten błękit na wierzchu ach, jest jak takie westchnięcie. A co do tego szalika, który sobie tutaj przyłożyłam, słuchajcie, to będzie dłuższa historia, dlatego że ja Wam ją po prostu muszę opowiedzieć. Ten szalik jest z Acne Studios i ja go kupiłam kilka miesięcy temu, jak byłam w Londynie. Ogólnie w momencie, gdy poleciałam do Londynu na studia, kiedy miałam dziewiętnaście lat, to było osiem lat temu. <coughs> Kur-, to było osiem lat temu? Miałam dziewiętnaście lat. Poleciałam do Londynu na studia, dla tych osób, które o tym nie wiedzą. Bardzo dużo dziewczyn u mnie na studiach, ale też w ogóle na ulicy miało szaliki Acne Studios. Mnie wtedy niestety na ten szalik nie było stać, ale pamiętam, że powiedziałam sobie: Anka, ty kiedyś sobie kupisz ten szalik, będzie cię na niego stać, no dziewczyno, zrobisz to. Więc teraz jak na jesień pojechałam do Londynu, do mojej rodziny, to stwierdziłam, kurczę, ja idę do Acne Studios i ja kupię sobie ten szalik, żeby tą dziewiętnastoletnią Anię uszczęśliwić, żeby zrobić jej i zrobić sobie tę przyjemność, że ja mogę mieć wełniany, piękny szal Acne Studios i po prostu czuć tę satysfakcję, że udało mi się osiągnąć coś, o czym te osiem lat temu, e, marzyłam i na co wtedy nie mogłam sobie pozwolić. Także można by powiedzieć, że ten szalik jest dla mnie swego rodzaju takim trofeum, medalem, takim, tak można to powiedzieć? Uwieńczeniem moich marzeń. Czy to ma sens, co ja mówię? Nieważne, w każdym razie uważam, że to jest serio najlepszy szal, jaki mam. Szal, który będzie ze mną na pewno wiele, wiele lat, którego absolutnie nie zamierzam się pozbywać.
Nigdy. Świetnie grzeje, świetnie wygląda, niezależnie od tego, jaką kurtkę nałożę, czy nałożę płaszcz, czy nałożę cieńszą kurtkę, jakąś na przykład skórzaną, na przykład tę. Ten szal jest totalnym dopełnieniem, a jednocześnie jest na maksa praktyczny, bo jest duży, bo jest ciepły, bo jest wełniany. I tak! Skoro już Wam pokazałam tę kurtkę, to jeszcze kilka słów o niej, dlatego że na jesień to był po prostu totalny hit, to był szał. Mam wrażenie, że raczej każda z Was, każdy z Was widział ją chociaż raz gdzieś w internecie. Pokazuję ją Wam z kilku powodów. Po pierwsze, informacja, ta kurtka ponownie jest w sprzedaży, dlatego że przez jakiś czas widziałam, że była wyprzedana, ale widzę, że Zara zauważyła, że, że ta kurtka jest hitem. A druga rzecz jest taka, mimo że jest zima, to ja w niej naprawdę często chodzę, szczególnie w dni, gdzie, nie wiem, jest na przykład cztery pięć stopni. Ponownie zarzucam do tego ten szal i mi jest normalnie ciepło. A jak jeszcze pod spód nałożę sobie wełniany sweterek, no to to jest już bajka. <laughs> To jest po prostu bajka. Nie, a tak szczerze, rewelacyjna jest ta kurtka i mam cichą nadzieję, że Zara również wprowadzi czarną do sprzedaży. No byłoby super, właśnie taka sprana czerń o tym kroju, miodzio. I ostatnia rzecz, którą chcę Wam pokazać i jednocześnie pochwalić, dlatego że mam wrażenie, że ten haul zakupowy jednocześnie jest takim haulem ym, udanych zakupów. Dlatego że te Agi, Uggs, buty Ugg w odcieniu takim khaki, to był ponownie jeden z lepszych zakupów. Z tego co pamiętam, te buty kosztowały około osiemset złotych i co muszę powiedzieć, to że naprawdę rewelacyjnie mi się one sprawdzają. Po pierwsze, są bardzo uniwersalne, jak na buty, które są dosyć specyficzne, to pasują mi one naprawdę do wielu, do większości stylizacji, szczególnie takich zimowych, czy do jeansów, czy do leginsów, czy do długiej sukienki, no po prostu opcji jest mnóstwo. Druga rzecz jest taka, że są na maksa wygodne, a trzecia rzecz jest taka, że są tak ciepłe, są tak grzejące, że na moje zawsze zmarznięte stopy to jest po prostu... Moje stopy w tych butach się czują dosłownie, jakby były wsadzone w cieplutką chmurkę. Tak to mogę określić. I to jest model Ugg Mini w odcieniu Maroon. I kosztowały one mniej niż osiemset złotych, kosztowały siedemset dwadzieścia dziewięć. Świetny zakup, po prostu świetny zakup. I tak naprawdę to jest już wszystko, co chciałam Wam dzisiaj pokazać. Dajcie mi znać, czy któryś z tych elementów wpadł Wam w oko. I piszcie mi koniecznie też, czy udało Wam się coś wyhaczyć na wyprzedażach, czy w Zarze, w H and M-ie, gdziekolwiek. Jestem bardzo ciekawa. U mnie, jak mogliście zobaczyć, te zakupy były raczej takie skondensowane, małe, nieduże, ale też myślę, że jestem na etapie takiego, wiecie, mądrego wydawania pieniędzy, nie kupowania po prostu sterty ubrań tylko dlatego, że akurat są modne. Raczej staram się te pieniądze właśnie wydawać mądrze, nawet na ubrania. Staram się kupować dobrej jakości rzeczy, rzeczy, które wiem, że będę nosiła często, które będą mnie cieszyły, które będę po prostu użytkować, bo w nowym roku wydajemy pieniądze mądrze. Amen. <laughs> Żegnam się z Wami, buziaki. Pa, pa.